Siema, jak się miewacie? Hoyo podało banery, jakie będziemy mieć następne. Z pięciogwiazdkowych będzie to Mizuki, która przechodzi do standardowych postaci, oraz Sige Świnia. No i mamy jej Xiangling. To tyle. Więc jeżeli chcecie podbić PT, to bo macie te legendarne 50-50 i nie chcecie popsuć gwaranta, a brakuje wam konstelacji na Xiangling, no to teraz macie na to okazję. Ale pamiętajcie, że jeżeli przegraliście od wersji 5.0 dwa razy na jakąś postać, to teraz macie rzekomo 75% szans na to, aby dostać Capturing Radiance, więc nabijajcie PT, ale ostrożnie i z umiarem. Tak na serio, no to Sige Świnia jest off-field healerem, co buffuje skilla, czasem można też z bursta przewalić. Jej buff działa tylko po użyciu elemental skilla i działa tylko na skill damage z off-fielda i jest zależny od jej max HP. Im więcej mamy HP ponad 30 tysięcy, tym większego buffa ona daje, łącznie do 2800 bonus damage przy 65 tysiącach HP. Size świnia się skaluje z max HP, nie budujemy jej pod def procentowy i tak dalej. Na infografice Sketching Mains znajdziecie w zasadzie informacje, jak budować ją, co na nią potrzeba i tak dalej. Xiangling jest od wersji 1.0. Chyba każdy z Was wie, jak budować Xiangling off-field DPS, więc nawet nie będę się tutaj rozpowiadać za bardzo. Ale z Natlanem doszła opcja używania na niej setu scrolla, więc macie kolejną opcję co do swoich Hydro DPS bodajże. Na infografice znajdziecie informacje co, gdzie, jak i z czym. Natomiast jeżeli chodzi o Sayu czy Goro, no to tak jak te postacie mają swoje zastosowanie, ja osobiście ich w ogóle nie używałem. Ja Sayu na przykład używałem głównie jako środka do transportu, no ale ona może być używana jako support bądź jako Anemo Driver. Na infografice oczywiście znajdziecie tutaj wszystko, także po prostu sobie popatrzcie tam na obrazki, które tam jak chcecie sobie ją zbudować itp. Itd. A Goro jest to dev support do Geo Teamów i w zasadzie tutaj nie ma co dodawać, bo na tym się kończy jego rola, nie ukrywajmy tego. Jak dla mnie ten banner to jeden wielki skip, ale pamiętajcie, że wishujecie po postać, która wam się podoba i którą wam się dobrze gra. A Mizuki będzie w standardzie bodajże od wersji 5.5, więc w końcu wam poleci, bądź przegracie na nim 50-50, bądź po prostu ze standardu dostaniecie. Naprawdę. Ja nadal czekam, aż mi poleci Tighnari albo Diluc. Czekam dopiero jakieś 4 lata, więc może lepiej wishujcie po nią, bo może nie wrócić. Tak jak Shenhe. Co do Mizuki, nie mam pojęcia, jak ona będzie się przedstawiać faktycznie, poza tym, co nam pokazało Hoyoverse. Sugeruję poczekać, aż, nie wiem, IWinToLose Gaming zapoda filmik opisujący tą postać i sobie obejrzycie to na jego kanale na YouTubie i tyle, nie? Aha, i pamiętajcie, że można się zapisać do eventu na stronie Genshina dla całych 30 primogemów.